Siemano mordy, witam was bardzo serdecznie na kanale Piłkarska Ekipa. No dzisiaj mamy, jak na samej miniaturce widzieliście, odcinek Masz 10 sekund na... A na co? To się dowiecie w dalszej części odcinka, a dzisiaj ze mną jest Maciek. No i Marek. Wy będziecie mieli takie zadanie jak masz 10 sekund na, ale ja też w sumie będę miał, więc nie będziecie sami we dwóch. A wy widzowie też macie challenge, macie 5 sekund na zostawienie łapki w górę i suba na tym kanale, ponieważ lecimy po 700 subów. A na 20 łapek w górę zrobimy drugą część, jeśli chcecie. Więc przejdźmy do pierwszego pytania, a Maciek sobie <laughs> losuj kartkę z kieszeni. Ja tu nic nie jest ustawione, widzowie, więc tutaj. No, dobra, o, Jest inna jakaś.
Jest jedna.
Dobra, Maciek.
Pomóc?
Nie, nie trzeba. Dobra, Maciek. Masz 10 sekund na trafienie poprzeczki. <laughs> No dawaj, dawaj! A wiesz, że mogłeś stąd, nie? No właśnie.
Oj!
Masz jeszcze 3 sekundy, no ale...
No nie, nie uda.
Czas minął. 10 sekund. No. Tą kartkę
10 sekund trochę mało.
No, ale byśmy musieli być tam,
dajemy tutaj za kamerę, ponieważ...
Ja myślę, że 10 sekund trochę mało.
Ale piłki powinny być tam i powinniśmy być tam.
Mało? No ale kto mu powiedział, że on ma iść tam gdzieś tam? On mógł po prostu tutaj i tak do góry wrzucić ją.
A ja mogłem tak zrobić, pa. Tak.
No mógł, nie, nogą.
Pa.
Musiał nogą.
Ręką tak.
No tak, mógł po prostu tak zrobić. No ale cóż, nie udało się.
Niedoprecyzowane pytanie.
Maciek, 0 punktów. Cóż, dobra, Markowi wylosujemy, chyba że ty chcesz.
Niedoprecyzowane zadanie. Jo, daj, ja przeczytam.
Nie, ty nie przeczytasz, ja ci Ja wylosuję, a Maciek.
Mogę ja przeczytać? Daj mi przeczytać.
Dobra. Dobra, dobra, ja widzę.
Masz 10 sekund na zrobienie 10 pompek.
Czas start. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Ej, to jest niemożliwe. Tak mało, tak tyle czasu mu zostało.
Ile?
9,94. 9 sekund to zrobił, prawie 10. Idź, oddaj Maciek kartkę do tam do tyłu.
No jedna pompka na sekundę.
Nawet nie zrobiłeś jednej pompki na sekundę, to zrobiłeś szybciej.
Nie całą sekundę.
No. Dobra, teraz ja sobie sam, albo ty mi wylosuj. Dobra,
Nie?
Ja ci wylosuję i ci przeczytam.
Ja sobie
Daj. Daj, ja będę czas, ja będę czas.
Nie, bo Ty czytać nie umiesz, daj mi.
Dobra.
Hej.
Daj piłkę, bo już się szykuję, że to będzie coś. Marek czyta.
No,
Ja miałem z boku.
Masz 40 sekund, aby dobiec do bramki. Do bramki?
Dobra, wiem co to było za wyzwanie.
A od bramki do bramki.
To powinno być.
Ja bym, wiesz, odwrócił bo to nie wiem, czy to jest zbyt kurde, interesujące, jak my tak stoimy.
Ale 40
No biegnie sobie. 40 sekund ma.
O, 20 sekund jak dobiegł.
Co mnie bije?
Ile?
41 sekund.
No nie! Dlaczego?
Sekunda, sekunda.
41 sekund.
Zawraca. Oddaję kartkę.
A ja szacowałem ten czas, ja bym dobiegł, ale jest... To jest ranek, więc... Nie, to tam.
Bez rozgrzewki.
No.
Chłopie, wiesz co? Bo
Przepraszam, widzowie, ale tak blisko.
Marek nie umie czytać i źle przeczytał. I ty patrz, a ty już wiedziałeś, o co chodzi.
Ja
I ty już biegłeś, a ja sekundę, dwie po tym, jak już biegłeś, to kliknąłem.
od bramki do bramki, Ja przeczytałem do bramki, do bramki, a nie od bramki do bramki.
Nie, tam pisało od bramki do bramki.
A ja przeczytałem do bramki, do bramki.
Dobra, teraz Maciek sobie może losować wyzwanie.
Ale się zmęczyłem.
Ja.
O, Spadło.
O, dobra. Nie widział, dobra. <laughs> Ej, to jest niemożliwe, że na niego to padło.
No dawaj.
Maciek, masz 5 sekund, aby wymienić trzech piłkarzy z Europy.
Z Europy? No nie wiem.
Maciek!
To było, ja się założę, że to było najprostsze pytanie
To było najprostsze!
Ronaldo lepiej.
Ja się zawahałem.
Jaś!
Nie, bo ja trzymam, Ja trzymam piłkę.
Kolejna kartka.
On się zestresował.
Dobra, teraz.
Ja mam piłkę, Ja słyszałem, nie?
Dobra, nie gadaj, że się zestresowałeś, Bo teraz twoja kolej.
A ja słyszałem, że jakieś okno, nie? Ja mam takiego laga mózgu. Nie wiedziałem, nie? Takiego laga mózgu dostałem.
Podpisane jakaś. A dobra. No Marek. O kurde.
Chłopie, przecież ja mogłem powiedzieć.
No dawaj, ja
Błaszczykowski, Lewandowski.
Dobra, cicho. On czyta.
Cicho się! <laughs> Ale to będzie kłótnia po odcinku. Dobra. Marek, masz 5 sekund, aby wymienić trzy kraje spoza Europy.
Brazylia, Argentyna, Chile.
Dobra. Zajęło mu to 3 sekundy niecałe, bo trochę z opóźnieniem kliknąłem stoper. No ale dobra, ile on ma? O, ja mam 0, Maciek 0, a Marek ma 2. O kurde.
Jestem dobry w tą grę.
Dobra, raz.
Jestem dobry.
Dobra, kto mi liczy czas? Maciek niech mi liczy czas, a Marek...
Nie, Marek liczy czas,
Marek liczy czas, ty czytaj, bo jak on ten co to Ja chcę sobie.
Wylosować czy sam?
O sobie.
Od razu mi dawać w rączki.
A może piłkę, czekaj. Czekaj, daj mi powiedz cokolwiek.
Dawaj, dawaj, czytaj.
Tak gówno piłka, dobra.
Masz 10 sekund,
Czytaj, nie ma.
No.
żeby wymienić 5 krajów z Europy.
Portugalia, Polska, Szwajcaria, Słowacja, Słowenia.
Koniec. Nie, nie zdążyłeś.
Nie, nie zdążyłeś. O, on zaczął, ale nie skończyłeś.
5,41 jak 5,41 jak wymieniłeś ostatni.
Tak. Ja ile było sekund?
5.
10! 10! 10 było! Ha! S! 1! Dobra.
Dobra, Marka doganiamy, widzowie.
Na pewno.
No jak widzicie punktację.
No teraz ty.
2, 1, 0.
Teraz ty.
Teraz ty. Dawaj.
No.
Dawaj, stoper.
Masz stoper.
Ej, ja myślałem, że to będzie trudniejsze, bo komuś ładnie
Ja będę czytał. Marek,
Ale 5 sekund to było.
poza Europa.
Wylosować ci czy sam?
Ale pięć.
Ale teraz ty.
Ty sobie losujesz teraz.
Aha.
No ja przeczytam.
Bo Marek jest. O ja, nie, ja.
Ja przeczytam, ty masz stoper.
Nie, ja.
To daj stoper.
Nie, bo ty jesteś w jednym i w drugim gównie. Nie no, nie będę tak mówił. Nic, nic, nic. Dobra, Maciek.
Tak.
Masz 5 sekund, aby udawać, że wygrałeś złotą piłkę. No.
Ja bym to lepiej zrobił, ja bym to lepiej zrobił.
No to jest lepiej, ale widzowie, on się na mnie rzucił, oby miał 4,50, ale on się tak na mnie rzucił, że aż nie mogłem z minutnika tego wyłączyć, więc.
Daj mi to, patrz, wiesz, jak to Daj, wiesz, jak Ej, Adam to powinno wyglądać tak.
<laughs> Ej, nie no, mogliście cokolwiek zrobić. Teraz
Takie to proste.
Marek mógł tak, Maciek mógł tak troszeczkę strzelić, a teraz damy czas.
Marek.
Marek sobie losuje, albo Maciek. Maciek Dobra, Maciek przeczyta.
Dawaj, ja to losuję.
Ja tu muszę zobaczyć, co tu pisze.
A jak było, to jeszcze raz, nie?
Mhm. Dobra, czytaj.
Czekaj.
Czytać nie umiesz.
Masz 10 sekund na trafienie okienka.
To start.
Co?
No.
Mogę walić?
Możesz.
Nosem walnąłem.
7, 8.
To jest okienko.
Widzowie, ja nie wiem. Wy musicie powiedzieć, czy zaliczacie, bo ja miałem, bo aktualnie zatrzymałem stoper, kiedy napis jest 10,86.
Ja bym nie
10,86 miałeś.
No, ale to już po strzale.
Napiszcie, widzowie, czy Ej, dobra.
Ja bym zaliczył, nie?
Kamerzysta, powiedz, czy zaliczałem mu to okienko.
Nie, jak wpadnie,
Nie zaliczamy.
No nie.
Ale szczerze mówiąc, sam tego nie uznał.
No ale ja bym tego też nie zaliczył.
To było tak.
Bo on to tu główką.
Przepraszam.
I to zamiast tu wyżej trochę.
To on tam gdzieś walnął, no.
No bo ja nosem walnąłem.
No ale sam, mogłeś wystarczy nogą, wystarczyło tak, a ty tak, a można głową i tak.
Dobra, dawaj mi.
Stwierdziłem, że głową będzie łatwiej, bo wiesz.
Resetuj czas, masz?
Jest taki niski, nie, ja jestem taki wyższy.
Ty bierzesz czas?
Ty mi czytasz, bo ja muszę mieć.
Ale teraz ja!
A, bo ty!
Tak, nie czytałem, nie czytałem.
A tam ci żadna karteczka po drodze nie wypadła?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy pod Przeliczymy.
Masz? Karteczkę, to jest ta?
Najwyżej dogramy
Jo, to jest ta.
No dawaj, czytaj.
Dobra, ja biorę piłkę, bo coś mu nie ufam.
No dawaj. Ja bym chciał przy siebie.
No, ale nie przy mnie, bo ja tego. Dawaj. No Maciek czytać nie umie. Marek zaraz będzie czytał.
Co?
Daj, ja przeczytam.
A! Dobra.
Rozumiem.
Masz 5 sekund, aby wymienić trzech piłkarzy, które mają UEFA Champions League.
Toni Kroos, Leo Messi i Ronaldo.
4,68.
Jest, dobrze!
Zdążył.
Ej, ty. Ej, to nie mój, to kamerzysty telefon. Czemu ty wyłączyłeś?
A to się wyłączyło.
No ty wyłączyłeś, kamerzysta, weź odblokuj. Bo ten musiał to <laughs> wyłączyć, skurczybyk. Chociaż po co ja stąd odchodzę, jak ja muszę wziąć innego. O, Bóg zapłać, Bóg zapłać.
Dobra, dać mi karteczkę.
Teraz Maćkowi losujemy.
Ja se losuję.
Dobra, losuj.
Wywal.
Czyli jest 2, 2.
Nie, Marek mi nie czyta, masz.
2, 2.
Daj mi piłę.
Ile Maciek ma? Maciek ma 0.
No dobra, czytaj, czytaj, czytaj.
Maciek ma 0, czekaj.
Maciek ma 0, ja mam 3.
Nie, ty masz 2.
Jak 3?
Nie zaliczyliśmy ci okienka. To podziękuj kamerzyście.
A ty masz ile? Ty masz ile? Też masz 2.
Ja też Dobra. Maciek?
Marcik.
<laughs> Czekaj, Marcin. Dobra.
Co?
Dobra, Gio, zamknij. Masz 10 sekund, aby wymienić trzech piłkarzy, co mają co najmniej dwie złote piłki.
Leo Messi i Ronaldo.
Trzech! Trzech! Jeszcze ktoś!
Nie wiem.
Dobra.
Toni Kroos nie ma ani jednej.
A ja nie wiem.
Luka Modrić ma jedno.
Modrić ma jedno. Jest jakiś co ma dwie jeszcze?
Ej, ale ciężkie pytanie.
Właśnie, nie?
Ale on powiedział Toni Kroos, Toni Kroos nawet jednej nie ma. Czy ma jedną?
Nie ma, nie ma.
No, ale ja powiedziałem co najmniej dwie złote piłki. A powiedział Messi, Ronaldo, dobra, to zaliczamy.
Lewy nie ma.
Lewy nie ma, no nie, lewy nie ma.
No, dobra, uznajmy, że ma.
Ja? No dobra, uznajmy.
No, za COVID i Messiego.
No dobra, to uznajmy.
Uznajmy, że ma.
Jakbyś powiedział lewy, to bym się zaliczył już, bo Marek przekonał.
Bez kradzieży to ma.
Dobra.
Jakby Messi nie istniał, to by miał.
Ale nie, dla Marka.
To ja.
Bo ty, Marek, ja Losuj, losuj.
To daj, ja losuję, ja losuję, ja losuję.
Losuj, losuj. Ale nie Daj Maćkowi albo mi.
Ja czytam.
Dobra, i nie możesz patrzeć. Dobra, Maciek, ja sobie zobaczę. A dobra, ja to może czytam, bo ja mam takie, bo tu jest tak mało. No dobra, to Tak.
Z czego? A, Nie, nie, nie wiem.
No dobra.
Ty czytaj.
Dobra, ja to przeczytam, no.
Daj mi to.
Moje pismo.
Tak.
Mogę drukowanymi.
Dobra, Marek. Masz 5 sekund, aby wymienić trzech piłkarzy spoza Europy.
Messi, Alvarez i kurna! Nie wiem. Messi, Alvarez i ten. Neymar, no kurna, Neymar.
Oddajemy to.
Marcelo, Ronaldo, Pele, kurna. Jestem debilem.
Nie udało ci się.
Jestem debilem. Adam dostał punkt.
Tak, ja mam 3.
3. Kurna, to ja mam też 3.
Nie.
Jak nie?
Nie, masz 2.
No kurde.
Ej, nie, my mamy obydwoje dwa.
No właśnie.
Dobra, to ja sobie losuję karteczkę.
Daj mi.
Nie rozumiem, co mam kamerzysta do mnie gada, ale... O nie, Maciek mi czyta. To jest najgorsze.
Masz 5 sekund, żeby powiedzieć trzy kraje, które wygrały Mistrzostwa Świata.
Niemcy, Brazylia, Argentyna. Ile? No ja nie
Udało się. Udało się.
Ja? Nie wierzę. Dobra, jest, udało się.
3:30.
Mam
3:29. Teraz to ja.
No tak.
Ja miałem za trudne zadanie.
No ale on miał cały czas na wymienianie. Raz mu się zdarzyło, żeby trafić poprzeczkę.
Tam.
Czytam. Dla kogo? Dla Macieja?
Tak, dla Macieja.
Maciej, masz 10 sekund, żeby zrobić 10 pajacyków.
Czas start.
3, 4, 5,
8, 9, 10. 5,73, czyli połowę czasu. Dobra, teraz Marek.
Mogę zrobić 7 sekund.
Tutaj kartę.
Weź tą piłkę zostaw.
Tutaj. Były lekkie problemy techniczne, no ale dobra, wracamy i widzowie, została ostatnia tura. Ale teraz Marek i wtedy zostanę i Maciek i ja na koniec, czyli Maciek skończy.
Jajo. A ja nie? Trzeci raz.
Nie, bo zostały trzy kartki z tego, co widziałem. Nie widziałem jakie, nie widziałem jakie zadania.
Trzy karty. No daj, no.
No dobra, ty masz. A to dla ciebie.
No czytaj, no.
Tobie czytamy teraz.
No dawaj.
No to jest takie cieniutkie.
Byle nie z piłką. Profesjonalizm.
No dobra.
Dobra.
Dobra, czytaj.
Masz 5 sekund, aby...
Ej, czekaj, stop! O dobra, już jadę dalej. No.
Aby wymienić trzy kluby, które mają Ligę Mistrzostw.
Barca, Real i kurde Bayern.
Dobra. Trochę z opóźnieniem zatrzymałem, ale 4:37. Dobra, to tam do kamerzysty. No i zostały dwa wyzwania, jedno takie długie.
To jest nie fair. Musicie mieć więcej punktów niż ja.
No i mamy remis z tobą. Ja mam, ja mam, ty masz trzy, ty masz trzy, a ja mam...
No jo. No tak, ale ty możesz
Ty masz trzy, ja mam trzy, on ma jeden chyba.
Ale ty możesz zdobyć jeszcze jeden punkt, a ja nie. Maciek też.
No ale zależy mi się, jakie wyzwanie trafi.
No ale jestem trzeci, a wy jesteście, ten jest pierwszy, ty jesteś drugi.
Coś się wymyśli, kamerzysta już tam może...
O, daj jedną. Ten.
Kamerzysta może wymyśleć powoli jakieś jedno zadanie i do Marka, żeby nie miał problemu.
Parę wyzwań. Parę.
Takie albo stamtąd, albo...
Żeby było więcej technicznych, bo to jest same wymień, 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 wymień.
albo coś innego. Albo, a ja jedyny miałem bieg, nie miałem to najdłuższe.
mogę się przebiec Ja się mogę przebiec od bramki do bramki.
No, 40 sekund?
Ale jakieś techniczne.
Dobra, Dobra, możesz się przebiec, ale obniżamy ci do 30.
Z piłeczką. Z piłeczką jakieś, tak, tak, coś
Nie, ale to będzie trudne wtedy. Do 40, tyle dajesz radę.
Dobra, Maciek,
Ty prawie dajesz radę, to ja też radę.
wylosuj. Prawie. No ale ty jesteś szybszy.
No i co? Ale mam gorszą kondycję.
Dla siebie to jest?
Dla mnie to jest. Więc czytaj tam i minutnik też. To minutnik dla Marka.
Co? No to.
Coś się już będę strzelał.
Dawaj, czytaj szybko.
<laughs> Maciek ma laga.
Daj, ja
Maciek jak widzi kartkę.
To jest za słowo.
Ej, panowie, mogę wam powiedzieć. <laughs> Maciek, ja wam mogę. Ej, żeby nie może...
Co to jest?
Daj to!
Kamerzyście, kamerzyście daj, kamerzyście daj.
Zasłoń to!
Patrz, co to jest?
To jest? Opisać.
Kartkę mu daj długopis.
On już wie, co to jest.
Nie, jeszcze nie wiem, bo ja miałem...
Masz 10 sekund, żeby opisać każdego zawodnika jednym słowem.
Dobra, mały, <laughs> tego, duży, szef i tam menedżer.
9 sekund i 46.
Jest! Ej, ale ej, ja takie, ja na Marka, ja na...
Wszyscy, coś jeszcze.
Na
To powinno na to być w 5 sekund. Mały, duży szef.
Ale ja na niego najdłużej się zastanawiałem na niego.
Mogę powiedzieć silny.
Nie, po prostu...
Umięśniony.
<laughs> Jo, T, T, J. Nawet kamerzysta się śmieje.
Frajerze.
<laughs> Nawet kamerzysta się śmieje. Dobra. To ostatnie wyzwanie dla Maćka i najwyżej wylosujemy coś ciekawego dla Marka.
Ale nie tylko dla niego.
Dobra, dawaj minutnik. Minutnik, trzeba stoper, to jeszcze jeden. Dobra. Ej, wy mi daliście... Weź kamerzysta oddaj tamtą kartkę, oni mi dali to wyzwanie, co ja robiłem.
Pomylili się.
No to jest... Czekaj.
Maciek na swoje miejsce.
Nie, to było.
Już zorganizowałem.
Gdzie ty to wyrzuciłeś?
Do siebie, na swoje miejsce.
Nie, dobra. Dobra, to widzowie, chwila pauzy wtedy. Dobra, widzowie, znaleźliśmy to wyzwanie. No i...
Dla mnie?
Tak, to jest dla Maćka.
Nie dla mnie.
Maciek, szykuj się na wszystko.
A czemu nie dla mnie, jak on się i tak nie ma szansy, On nawet nie ma szansy na drugie miejsce.
Dla ciebie wymyślimy! Dla ciebie wymyślimy. Dobra, Maciek, masz 10 sekund, żeby zrobić 10 kapek.
Kapek?
Kapek! Raz, dwa, trzy.
Trzy?
No dawaj dalej! Cztery, pięć. Stop!
A, no tak z 7.
Nie zdążę.
Ja też nie umiem. Tak z 7 zrobię.
Ja umiem zrobić. No jedyny chyba widzowie jest tutaj.
Bo by to nie było fair.
Dobra!
Dobra, Marek.
Kamerzysta, dawaj.
Masz 20 sekund, żeby wymienić. Dobra, powiedzmy, dobra, masz 30 sekund, żeby wymienić pięciu piłkarzy, sześciu piłkarzy, którzy strzelili z przewrotki.
Ronaldo, Neymar, ten z PSG taki.
No dobra, zaliczmy.
Ten to ostatni tego.
On wie, o kogo chodzi, ale...
Dobra, pięciu, pięciu wymień.
Lewandowski.
No ja wiem kto.
Messi strzelił?
Tak.
No to Messi.
Dobra. Zdążył. 17 sekund.
Ale ja mu powiedział. Messi strzelił. Tak.
No ale że Messi.
No ale powiedział, Powiedział Messi.
I po prostu on
Ja bym...
No jo, bo Marek się chciał zeszyć, dlatego ma takie łatwe.
Dobra.
To nie było takie łatwe w sumie.
No to co? Kończymy na tym. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. No i nara.